Witajcie, widzowie, w podsumowaniu tygodnia. Dziś, jak co tydzień, poruszymy sobie trzy takie najważniejsze tematy, które się ostatnio wydarzyły. Od razu przechodząc do pierwszego, to jak dobrze wiecie, no, relacje U S A z Iranem no póki co są dość napięte, tutaj wszystko zaczęło się dawno temu, ale patrząc na to z ostatniej perspektywy, to zaczęło się od tych protestów przeciwrządowych w Iranie, w których to Iran już od parunastu dni ma odcięty internet. No co prawda jakieś tam filmiki się do nas przedzierają, jak to wygląda, statystyki i jak tutaj no, te protesty dość brutalnie są tłumione i także jest to, że w niektórych miastach no mimo wszystko no, ci protestujący mają lekką przewagę nad siłami rządowymi i przejmują niektóre obiekty. No póki co nie ma się tutaj jednak, jak dobrze wiecie, na czegoś spodziewać, gdyż Iran jest to dość bardzo takie zmilitaryzowane państwo, taka dyktatura. Oczywiście wojsko i wszystkie bojówki dość mocno tam trzymają władzę, dlatego te protesty no prędzej czy później zostaną jakoś bardziej rozgonione. No tutaj przede wszystkim wkracza nam Donald Trump i tutaj amerykańska marynarka wojenna. Jak dobrze wiecie, to tam zostały wysłane lotniskowce i inne okręty, które mogą teoretycznie zaatakować cele na terytorium Iranu, gdyby Donald Trump tak rozkazał. No jak dobrze wiemy, on jest do tego zdolny, nawet bez zgody kongresu, dlatego należy się temu bacznie przyglądać, gdyż tutaj dość duże napięcia w tym regionie no pokazują nam między innymi nawet na giełdzie taką lekką niestabilność względem na przykład cen ropy, które ostatnio bardzo mocno poszły w górę, tutaj powyżej sześćdziesięciu dolarów za baryłkę, dlatego tutaj pamiętajcie, bacznie się przyglądajcie, ponieważ tutaj jest tutaj naprawdę tak z dnia na dzień tutaj Donald Trump potrafi zadecydować o czymś i za- mogą zacząć jakieś naloty. Oczywiście tutaj Iran odpowiada bardzo twardo, co władze Teheranu podkreślają, że ich program na przykład w tym, na przykład ten nuklearny ma charakter pokojowy, a zdolności militarne kraju, w tym rakiety, nie będą podmiotem żadnych negocjacji. No zobaczymy, jak to się bardziej rozwinie, gdyż jak dobrze wiecie, no takie taktyczne naloty na te ich ośrodki w ubiegłym roku bardzo i to bardzo opóźniły ich ten program nuklearny. Przechodząc do drugiego tematu, jakim jest historyczna umowa między Unią Europejską a Indiami. Po latach negocjacji obie strony ogłosiły zawarcie porozumienia, które określane jest jako Mother of All Deals, czyli matka wszystkich umów handlowych. Dlaczego aż tak? Bo mówimy o porozumieniu między jednymi z największych gospodarek świata. Oczywiście jeśli tutaj Unię Europejską liczymy jako jedną gospodarkę. Umowa zakłada stopniowe znoszenie ceł, ułatwianie inwestycji, współpracę technologiczną oraz większy dostęp do rynków po obu stronach. Dla Unii Europejskiej to ogromna szansa na dywersyfikację handlu i uniezależnienie się od tych Chin. Szczerze myślę, że to jest dość taka dobra decyzja ze względu na to, że jak dobrze wiecie, no mnóstwo, mnóstwo produktów pochodzi z Chin, jest tutaj sprowadzana i jakby Chiny tak naprawdę zadecydowały o czymś, jakiejś blokadzie handlowej dla Unii Europejskiej, no to z jednej strony byłoby to dość bolesne dla gospodarki chińskiej samej w sobie, ale z drugiej, no jak dobrze wiecie, prawie cała elektronika, mnóstwo takich komponentów, części samochodowych jest produkowanych w Chinach. To mogłoby się bardzo źle skończyć dla Europy, ze względu na to, że nagle byśmy zauważyli brak po prostu takich dostępnych części zwykłych nawet na rynku, czy jakieś braki w elektronice w sklepach. Mówimy to także, wiecie, o różnych innych tańszych produktach. Tak naprawdę jak idziecie do sklepu i spojrzycie na te oczywiście nie produkty żywieniowe, no to co, co drugi, co trzeci będzie made in China. Dlatego też sądzę, że to jest dość dobre posunięcie, dla, dlatego że Indie to też dość tani rynek pracy z bardzo dużym potencjałem.
I pozwoli to uniezależnić się nieco od Chin. To porozumienie ma także taki wymiar geopolityczny w świecie, coraz bardziej podzielony na takie właśnie bloki gospodarcze. Tutaj Unia Europejska próbuje nieco bardziej, wiecie, przyciągnąć Indie do Unii Europejskiej. Gdyż jak dobrze wiecie, Indie są także państwem grupy BRICS, które ma dość bliskie relacje z Rosją i Chinami. Jednak Indie, ze względu na to, że to jest no, bardzo potężne azjatyckie państwo, lepiej mieć nieco bardziej po swojej stronie, niż robić sobie w Azji jeden wielki sojusz nieco bardziej wrogich państw, które mogą działać na naszą niekorzyść. No i przechodząc jeszcze do trzeciego newsu, który jest nieco powiązany z tym pierwszym, to Unia Europejska uznaje irańską Gwardię Rewolucyjną za organizację terrorystyczną. To taka decyzja no bezprecedensowa, tutaj Stany Zjednoczone to już jakiś czas temu ich ogłosiły. Gwardia Rewolucyjna to jedna z najpotężniejszych instytucji w Iranie, ma ogromny wpływ na wojsko, politykę i gospodarkę kraju. Ich przedstawiciele to tak naprawdę są na wielu szczeblach rządowych, zajmują ważne pozycje. Wpisanie ich na listę organizacji terrorystycznych oznacza zamrażanie aktywów, zakazy podróży, jeszcze większą izolację Iranu na arenie międzynarodowej. Unia Europejska tłumaczy te decyzje brutalnymi tłumieniami protestów w Iranie oraz działaniami destabilizującymi region Bliskiego Wschodu. Iran natomiast odpowiedział ostrą krytyką i zapowiada możliwe działania odwetowe. Choć tak naprawdę jakie działania odwetowe może tutaj Iran dla Unii Europejskiej zrobić? No co, zakaże, nie wiem, turystom wjazdu do Iranu? Czy zamrozi jakieś aktywa polityków w Iranie? No wątpię, żeby takie coś w ogóle, jak już to istniało na jakąś większą skalę, może jacyś pojedynczy politycy mają tam jakąś inwestycję, ale wątpię w to. No a co do turystów, no ja się póki co do Iranu nie wybieram, nie wiem jak wy, więc nie ma się za bardzo czym przejmować. Ale póki co ta decyzja jeszcze bardziej komplikuje relacje Zachodu z Teheranem i zwiększa presję gospodarczą na irańskie władze, no które bądź co bądź, no mimo wszystko bardziej współpracują z takimi państwami jak Rosja czy Chiny, lecz ta współpraca w ostatnim czasie też nie najlepiej się układa. Póki co, widzowie, byłoby to tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnajcie.